No to zabawmy się! Tony Little jest znany na całym świecie jako największy popularyzator zdrowego stylu życia.
Very enthusiastic.
Jest pełen entuzjazmu.
He's awesome.
Jest niesamowity. Tony znany jest milionom ludzi na całym świecie. Od ponad 15 lat Tony pomógł im nabrać sił, pozbyć się nadwagi i być w formie. Za chwilę zobaczycie, jak przy pomocy wynalezionego przez Tony'ego urządzenia będziecie mogli wykonać 10 ćwiczeń wzmacniających, odchudzających i rozciągających. A więc przyłączcie się do Toniego i gospodarza naszego programu, Darlie Honey, i poznajcie Gazelle Freestyle, urządzenie, które odmieni wasze życie.
Oh, wow.
Tony, to wygląda na dobrą zabawę.
So much fun.
To właśnie jest Gazelle Freestyle.
It's a Gazelle Freestyle. No, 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 no. You can't get on it yet.
Spróbuję z przyjemnością.
Gazelle Freestyle. Look at the range of motion.
Czekaj, czekaj, na razie nie możesz. Popatrz, to niewiarygodne urządzenie.
It's cardio, it's muscle toning, and it's stretching all in one.
Możesz na nim trenować wydolność serca, wzmacniać mięśnie i rozciągać się.
Hi, Tanya.
Cześć, Tonia.
Hi, Tony.
Having a good time?
Cześć, dobrze się bawisz? Wspaniale.
Oh, it looks like you're, and look at that stride.
Spójrz na ten krok, ona się ślizga, to wspaniałe ćwiczenie.
You're getting a good workout. You feel that?
Jak idzie, łatwo?
She doesn't feel, she's not going to feel much longer because it's my turn.
Tak. Mogłaby jeszcze trochę poćwiczyć, ale teraz moja kolej.
I'm going to show you all the exercises you can do. You can do 10 different exercises on it.
Pokażę ci teraz wszystkie ćwiczenia. Możesz wykonać 10 różnych ćwiczeń.
It's freestyle range of motion, which means the more muscle you use while exercising, the less exercise you got to do.
Zakres ruchów jest niesłychanie duży, a to oznacza, że im więcej mięśni pracuje, tym mniej czasu musisz ćwiczyć.
Oh, we like that. The less
The more muscle
No to pokaż mi te
exercise you have to
you use, the better the fat burning too.
ćwiczenia. Proszę bardzo, oto rozciąganie.
Okay, we have a stretching machine.
Widzisz?
Can you believe it? I can stretch out my hamstring, my lower back.
Mogę rozciągać ścięgna podkolanowe i dolną część pleców.
It feels great. <laughs> It feels great.
A więc po pierwsze jest to urządzenie do rozciągania.
So I have a stretching machine, number one.
Popatrz, żadnego hałasu, żadnych silników.
Look at that. No noise, no motor.
Po prostu najcichsza, najmniej obciążająca stawy
One of the lowest impact walking machines ever.
So everybody can do that.
bieżnia. Każdy może ćwiczyć.
So everybody here. But look at the range of motion I can do.
Każdy. A teraz popatrz na to, jak szerokie mogę wykonywać na niej ruchy.
Now, if I was a sprinter, I could get more range of motion, but am I pounding the pavement?
Mogę biec jak sprinter, ale czy uderzam nogami w bieżnię?
No!
No.
<laughs> Nearly zero impact on my knees, my joints, and my back.
Zero obciążeń stawów, kolan i kręgosłupa.
Then I take the arms, and I'm getting total body, whole body count workouts, heart, lungs, everything, right?
Mogę teraz złapać za uchwyty i zacząć pełny trening wydolnościowy. Spalam tłuszcz, pracuje serce, płuca, cały organizm.
Now I lean forward.
Right?
Pochylam się, ćwiczę mięśnie klatki piersiowej, ramion, triceps, odchylam się i ćwiczę mięśnie kręgosłupa, talii, bicepsów.
I'm working my chest, I'm working my shoulders, I'm working the back of my arms. I lean backwards, I'm working my back, I'm working my biceps, I'm working my waist. All right?
Oh, that's wonderful.
To cudowne, ćwiczysz całe ciało.
That is a full body.
Now watch this.
Popatrz teraz.
More? Oh, that you're getting the butt.
To Gluteus Maximus, napinanie pośladków.
That is the gluteus maximus, yes.
Now let me show you what I do with this one.
A teraz popatrz, co robię.
I use this one.
Mm-hmm.
Ćwiczę pośladki, biodra,
Can you see what I'm doing? Right here, look at this.
Yes.
łydki.
Butt, hips, and
Wspaniale.
Mm-hmm. Oh, look at your calves.
calves.
They look great, yes.
Huh? That's because it's Gazelle Freestyle.
To efekt działania Gazelle Freestyle. A teraz
It doesn't end there. All these things.
to kształtowanie wewnętrznych i zewnętrznych
This is inner outer thigh toning?
Inner and outer thigh, or if I wanted to stretch more, I could stretch more with it.
mięśni ud. Dokładnie, mogę je dowolnie rozciągać.
You can do inner outer thigh, or a remote control where you can watch the television.
Mam wolne ręce, mogę trzymać pilota i oglądać telewizję.
You can hear that it's quiet.
Yes.
Słyszysz, jak cicho pracuję?
Hardly any movement at all.
Tak, nic nie słychać.
Portable.
Bo to jest Gazelle Freestyle.
Portable. It's storable.
Możesz to urządzenie łatwo złożyć, przenieść, łatwo je przechowywać.
You thought of everything.
Wszystko przewidziałeś, oczywiście.
No, we really, really have.
Mogę teraz spróbować?
Can I try it now, Tony?
Sure. Sure, go
Proszę bardzo.
Oh, thank you.
right ahead.
Dziękuję.
No issue.
Oh, it's easy to get on.
Jak łatwo na to wejść.
Self-centering design. This is a patented independent range of motion.
Urządzenie jest doskonale wyważone. To opatentowany szeroki zakres ćwiczeń.
And keep in mind something. The more range of motion, the more muscle you use per exercise, the more calories you burn, plus the more muscle you use, the less exercise you gotta do.
Im więcej mięśni pracuje w czasie ćwiczeń, tym więcej spalasz kalorii. I im więcej mięśni pracuje jednocześnie, tym mniej różnych ćwiczeń musisz wykonać.
I like that a lot.
You know what?
Bardzo mi się to podoba, bo to jest idealne urządzenie dla umysłu, ciała i ducha.
I think it's about time we get a total body machine that is mind, body, and spirit. And another thing, let's talk about quality.
A teraz porozmawiajmy o jakości.
Slow down, slow down. Don't get afraid now. I'm gonna put my foot underneath your heel, okay?
Zwolnij, zwolnij, nie bój się. Podstawię stopę pod twoją piętę i zobaczcie.
And we can do that. This is why I have such a great job.
Bardzo lubię takie ćwiczenia.
Because I can do, no, what I'm trying to show people is, you know, I'm about 200 pounds, you're about 250.
Widzicie? Ważę około 90 kg, koleżanka około 120.
I'm only kidding, of course. But the quality.
A Gazelle Freestyle ciągle pracuje cichuteńko.
Pretty quality. So did you hear any noise?
Słyszysz coś?
Zero.
Nic.
Zero. So it even shows you it's more quality.
A widzisz, bez względu na wagę ćwiczącego pracuje bezgłośnie.
So you're getting a quality piece of equipment that is, let me explain, total body.
Mamy tu więc ciche urządzenie, przy pomocy którego możesz ćwiczyć całe ciało.
All right, you know what I'm saying? It's your heart, it's your lungs, it's all your muscles, it's your mental attitude, it's your metabolism.
Serce, płuca, wszystkie mięśnie, sprawność, metabolizm, wszystko.
It is everything all in one versus just doing abs, okay?
Wszystko dzięki jednemu urządzeniu. To nie tylko gimnastyka mięśni brzucha, a reszta mięśni śpi.
Which means you still have a big butt, okay? So that's what we're talking about. And something else we're offering, because we believe so much in this system, we're gonna go ahead and we're gonna say to everyone, take the Gazelle Freestyle in your home.
Ja wierzę w ten system. Mogę więc z czystym sercem powiedzieć, Gazelle Freestyle powinno znaleźć się w waszych domach. Wypróbuj je, baw się nim, pozwól poćwiczyć na nim rodzinie.
Try it, play with it, let your family play with it. It's a wonderful product, and it's body, mind, and spirit.
To jest wspaniały produkt dla ciała, umysłu i ducha.
On the days when I know I just don't want to get out of bed, I'm tired, I'm stressed out, working out is honestly the last thing in the world that I want to do.
Są dni, gdy ciężko mi wstać z łóżka, jestem zestresowana i zmęczona. Zaś ćwiczenia są ostatnią rzeczą, jakiej pragnę.
I know that I can go and put in the tape that comes with the Gazelle, and Tony Little is right there, and he's talking you through everything.
Gazelle Freestyle zmieniło moje nastawienie do ćwiczeń.
He's telling you things positive, telling you to think positively about yourself, to love yourself, to love your body.
Wiem, że dzięki temu urządzeniu mogę łatwo i bez wysiłku z powrotem odzyskać dobry nastrój.
And honestly, we need more of that.
I've gone down 4 sizes, and I'm still going down.
Schudłam o 4 rozmiary w ciągu zaledwie 1,5 miesiąca. I dalej chudnę.
And this is only a month and a half that I've used it.
Tony Little and the Gazelle changed my life.
Tony Little odmienił moje życie.
Being over 300 pounds, it helped me lose over 200.
Ważyłam ponad 135 kg.
I was ashamed to go to a gym, so Tony Little was my personal trainer.
Gazelle Freestyle pomogło mi zrzucić ponad połowę. Wstydziłam się pokazać ludziom na oczy.
Being so fat, I was made fun of.
Nie korzystałam z siłowni. Gdy byłam gruba, czułam się odepchnięta, a teraz ludzie pytają mnie, co się z tobą stało?
And now people are saying, you look good.
Świetnie wyglądasz.
Tony, those testimonials were so powerful.
Tony, te świadectwa są wstrząsające.
You can tell that you've really changed people's lives.
Można powiedzieć, że naprawdę odmieniasz ludzkie losy.
I did the Gazelle Freestyle.
To nie ja, to Gazelle Freestyle potrafi to zrobić.
Very good. I do get a lot of email, and I want to read one real quick, okay?
Dostaję też wiele listów. Pozwól, że szybko przeczytam jeden z nich.
I'll be real fast. Just wanted to drop you a line and let you know what the machine the Gazelle has done for me.
Pozwól, że skreślę do ciebie parę słów, aby opisać, co Gazelle Freestyle zrobiło dla mnie.
At the time I bought it, I weighed 218 pounds.
Gdy zaczęłam na nim ćwiczyć, ważyłam 100 kg.
I have since lost 80 pounds using the Gazelle.
Od tego czasu straciłam 36 kg, wyłącznie ćwicząc na Gazelle Freestyle.
Wow. People can't believe how much weight I've lost. And when they see my fat picture, they're in shock.
Nikt nie może uwierzyć, ile schudłam. A kiedy widzą moje stare zdjęcia, są zaszokowani.
I wanted to thank you for being my inspiration and for creating such a wonderful machine.
Dzięki ci za stworzenie tak wspaniałego urządzenia.
Thank you, Don. But let me tell you a reason why. It's whole body.
A wiecie, dlaczego Gazelle Freestyle tak działa?
Watch this thermographic video on you.
Bo ćwiczy się na nim całe ciało.
It's a medical camera that shows you why all the muscles are working when you're using the Gazelle Freestyle.
Popatrzcie na film zrealizowany specjalistyczną kamerą termowizyjną, używaną w profesjonalnej medycynie.
Take a look at this.
Okay.
All your upper body, all your lower body, all the red, yellow, and white areas is your muscles working, showing the
Widać na nim, dlaczego możemy mówić, że podczas ćwiczenia na Gazelle Freestyle pracują wszystkie mięśnie.
Oh, okay,
Popatrzcie, cała górna
exercise.
so the red's the heat.
Total body,
połowa ciała i
It's the body
total body.
dolna połowa. Wszystkie czerwone, białe i żółte
working out.
Exactly right. And the more muscle you use, the more calories you burn.
obszary to pracujące mięśnie. Czerwone oznacza ciepło i pracujące mięśnie.
Take a look at this.
And that's what it's
Very And look at the inside of the thighs, look at the outside.
A im więcej mięśni pracuje, tym więcej spalasz kalorii. Zobacz, mięśnie łydek, ud, wnętrza ud, brzuch i łydki.
Very, very important. And guys, on this side, look at the love handle.
Fascynujące, popatrz na mięśnie klatki.
You're even burning calories.
Tak jest, spalasz tłuszcz i wzmacniasz mięśnie.
And you're also working love handles, all that red area chest, everything.
On the chest.
Now, I'm going to run over.
Coś wam pokażę.
I want to show you something. Look at Tom.
Zobacz, co zrobi Tom.
Because Tom's doing his Gazelle freestyle.
Właśnie ćwiczy na Gazelle Freestyle. Cześć, Tom.
Hi, Tom. How you doing?
Czy to nie jest świetnie umieśniona klatka piersiowa?
Good. This is a nice chest.
Jest, widzę to, świetnie ją ukształtował.
Yes, it is, and I can see it's working out.
How do you like the machine?
Jak działa urządzenie? Jest znakomite do ćwiczenia górnych partii ciała.
Great upper body. When you look good on it, oh, look at Christine. She's just doing swing set.
O, patrzcie na Christy, jak się słodko kołysze.
You look like my daughter, only older.
Jak moja córka, tylko trochę starsza.
You look wonderful.
Wspaniale wyglądasz.
You can tell the people are having fun on the
Jeez.
Widać, że ludzie świetnie się bawią,
Gazelle Freestyle.
Huh?
ćwicząc na Gazelle Freestyle.
Oh, yeah. Ooh. Wow. Look at this.
O tak, popatrz na to, jak pochyla się do przodu.
She's leaning forward. She's doing what I do with the swimwear models.
Robi to, co przedtem pokazywałem.
Look at that stride.
Popatrz, pośladki i nogi, całe ciało.
Buttocks and legs. Right. Nice whole body.
Może błyskawicznie zatrzymać się i zacząć nowe ćwiczenie.
Now go ahead and she can stop quickly and she can do the inside of the thighs and outside of the thighs.
Kształtować wewnętrzne i zewnętrzne
Just
That is so key,
mięśnie ud.
that simple.
Tony. Women like to target that area, the inner and outer thighs, it's such a problem area.
To bardzo ważne dla kobiet. Ten obszar ma kapitalne znaczenie i jest kłopotliwy dla wielu kobiet.
I've seen where they sell just the machines for that purpose.
Widziałem urządzenia specjalnie skonstruowane do tego typu ćwiczeń, a tutaj możesz wykonać 10 różnych
Oh, definitely. But you've got 10 different exercise movement in one machine.
Oh, that's wonderful.
ćwiczeń na jednym urządzeniu.
Very, very, very cool.
Perfect. Now, Tony, I've heard that the Gazelle Freestyle can do fat burning in two ways.
To wspaniale. Tony, słyszałem, że Gazelle Freestyle może spalać tłuszcz na dwa sposoby.
Can you
Czy możesz wytłumaczyć
Two ways
explain that?
nam, o co tu chodzi?
fat burning. Very, very simply. Because, remember, it's a cardiovascular machine.
To bardzo proste. Pamiętasz, Gazelle Freestyle wzmacnia układ krwionośny.
So she's burning calories as she's doing full body, right?
To zwiększa metabolizm, czyli spalasz więcej tłuszczu.
Right. She's also using her body weight in independent range of motion as she's doing resistance exercise, which builds muscle tone.
Jednocześnie ćwicząc na Gazelle Freestyle wykonujesz ćwiczenia oporowe, które kształtują i wyszczuplają muskuły. A gdy zakończysz ćwiczenie na Gazelle Freestyle, kalorie są nadal spalane przez 24 godziny na dobę, bo wielokrotnie zwiększyłaś
So when she gets off the machine, she's burning calories 24 hours a day.
Oh, so what you're
swój metabolizm.
You wake up burning.
saying is when I go to bed after I've worked on the Gazelle, I'm actually burning calories while I sleep because I've done that workout.
Rozumiem, kalorie mogę spalać nawet podczas snu po wykonaniu ćwiczeń na Gazelle Freestyle.
And the key, I've said forever, the more muscle you use, the more you can raise your metabolism, the more calories you burn, and the better you look and feel.
Powtórzę jeszcze raz. Im więcej mięśni używasz w czasie ćwiczenia, tym bardziej zwiększa się twój metabolizm. Spalasz więcej kalorii i tym lepiej czujesz się i wyglądasz. Amen, amen. Zobacz, uwierz i odnieś sukces, ćwicząc na niesamowitym urządzeniu Gazelle Freestyle. Gazelle Freestyle to